Jest z nami zawodnik Arki Gdynia, Karol Czubak, witam.
Witam wszystkich.
Karol, no można powiedzieć, że swoje zrobiłeś, tak, e, dodałeś bramkę, ale ona tylko okazała się niestety honorowa. Proszę Cię o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim spotkaniu, bo to jest kolejny mecz, gdzie, gdzie prowadzimy grę, gdzie cały czas piłka jest po naszej stronie. Stwarzamy te sytuacje, ale po raz kolejny ich nie wykorzystujemy i przegrywamy następny mecz, który tak naprawdę powinniśmy wygrać. Bo mieliśmy tą piłkę, tak jak powiedziałem, stwarzaliśmy te sytuacje, tylko brakowało skuteczności i drużyna z Częstochowy wykorzystała to, co miała, miała stały fragment, zrobiła kontrę i niestety przegrywamy w tym spotkaniu.
No właśnie, powiedz, po tej wygranej w Katowicach w zaległym meczu można powiedzieć, że była szansa pójść za ciosem. Teraz kolejny mecz też w Gdyni, więc można było tych punktów rzeczywiście odrobić do tej czołówki tabeli. No ale czego zabrakło?
No tak jak powiedziałem, myślę, że zabrakło tej skuteczności i tej przysłowiowej kropki nad i, bo sytuację mamy, gramy tą piłką i utrzymujemy się cały czas gdzieś, drużyny przeciwne biegają za tą, za tą piłką i, i może brakuje też takiego farta trochę, gdzie, gdzie, gdzie no nie, nie, od początku sezonu jakoś nam nie sprzyja, bo też gdzieś obijamy poprzeczki, słupki drużynom przeciwnym i przegrywamy te mecze tak jak dzisiejszy z Tychami czy, czy choćby, choćby z Polkowicami.
No właśnie, chyba dla waszego też komfortu takiego grania i, i też poczucia, że idziecie w dobrą stronę, potrzebna byłaby taka seria, no dwóch, trzech zwycięstw, a tutaj jest prawdziwa sinusoida, wygrana, przegrana.
No tak, to na pewno trzeba poprawić, bo gdzieś mieliśmy teraz w cudzysłowie mecze z słabszymi drużynami, z, z dołu tabeli bardziej i mieliśmy szansę gdzieś się wdrapać pod tą czołową dwójkę tymi meczami chociażby dzisiejszym, czy, czy także z Tychami, w którym też dominowaliśmy. No ale niestety się nie udało i trzeba przeanalizować to, co zrobiliśmy źle, wyciągnąć wnioski, żeby od następnego meczu było już, już lepiej, żebyśmy wygrali i zaczęli jakąś serię, bo, bo jak zaczniemy serię, to wiadomo, że będziemy pnąć się w górę i wszyscy będą zadowoleni, my, kibice, jak i sztab.
To życzymy w takim razie, żeby już kolejna bramka twoja była także w meczu zwycięskim dla Arki.
Dziękuję bardzo.